Proszę, otwórz teraz, Boże, moje serce, moją duszę. Przebaczyłem to, że moja własna dusza i Bóg fundowali mi ciągle niespełnienia życiowe w dziedzinie finansowej, w materializowaniu dostatku, bogactwa. Nie muszę już więcej doświadczać niespełnienia życiowego w dziedzinie finansowej, w materializowaniu dostatku, pieniędzy, bogactwa. Dziękuję Tobie, światłości, że zakończyłaś już bezpowrotnie projektowanie, tworzenie i wzmacnianie mi niespełnień życiowych w dziedzinie finansowej, w materializowaniu dostatku, pieniędzy, bogactwa. Jestem ukochanym dzieckiem Boga, wolnym od rozmaitych intencji, nawyków, potrzeb, doświadczania niespełnienia życiowego w dziedzinie finansowej, w materializowaniu, w przejawianiu dostatku, nadmiaru pieniędzy, bogactwa. Przebaczyłem to, że doświadczałem niespełnienia finansowego wynikającego z niekorzystnych wpływów piramid oraz z ulegania wpływom ich twórców. Jestem istotą boskiego światła, zawsze wolną od intencji, nawyków i potrzeb doświadczania niespełnienia życiowego, projektowania sobie innym, tworzenia, wzmacniania niespełnienia życiowego w dziedzinie finansowej, w materializowaniu, w przejawianiu dostatku, nadmiaru pieniędzy, bogactwa. Przebaczyłem to, że doświadczałem niespełnienia finansowego wynikającego z niekorzystnych wpływów rozmaitych grup astralnych, grup reiki, z ulegania wpływom ich zarządców, właścicieli struktur. Przebaczyłem to, że doświadczałem niekorzystnych wpływów białego astralu, jego wszystkich zarządców, właścicieli struktur. Boże twórczej mocy, proszę, aby dokonało się teraz skuteczne, trwałe oczyszczenie, realne uzdrowienie dla mnie, dla mojej własnej duszy, całego mojego serca, jego energii, na wszystkich jego przestrzeniach, na wszystkich płaszczyznach, poziomach, na wszystkich kanałach energetycznych, również w kontekście posiadania i tworzenia, a także materializowania i przejawiania różnych blokad, niespełnień finansowych, oporów w zarabianiu, w gromadzeniu, otrzymywaniu Twoich boskich pieniędzy, dostatku. Z pokorą w moim sercu dziękujemy z duszą za akt boskiej łaski dla nas, związany z kasacją intencji, nawyków, ślubowań i potrzeb doświadczania niespełnień finansowych, doświadczania rozmaitych porażek, katastrof w dziedzinach finansowych.
Jestem wdzięczny Tobie, Boże, za lekkość i łatwość mojego istnienia, za miłość, którą przyjmuję, za miłość, którą ciągle przejawiam, łącząc to w piękny sposób z całkowitym spełnieniem finansowym, spełnieniem w dziedzinach finansowych, w kwestiach moich legalnych dochodów, zarobków, zysków. Wiem i rozumiem to, że wnoszę Boże światło i Bożą miłość w świat przejawiony. Najlepiej i najmocniej, jak jest to możliwe, przeto w każdej kolejnej sekundzie przeżytej przeze mnie tu na ziemi cieszy mnie wsparcie Boga i całkowita wolność od niespełnień finansowych, wolność od porażek, katastrof w dziedzinach finansowych. Wiem i rozumiem to, że wnoszę Boże światło i Bożą miłość w świat przejawiony najlepiej i najmocniej, jak jest to możliwe, przeto w każdej kolejnej minucie przeżytej przeze mnie tu na ziemi cieszy mnie wsparcie Boga i całkowita wolność od niespełnień finansowych, wolność od porażek, od katastrof w dziedzinach finansowych. Z pokorą w moim sercu dziękujemy z duszą za akt boskiej łaski dla nas związany z kasacją intencji, nawyków, ślubowań i potrzeb doświadczania niespełnień finansowych, rozmaitych porażek, katastrof w dziedzinach finansowych.